Co? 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 Nie, nie bij, nie!
Cześć, witajcie, Irek Huszcza z BoardandDice. Dzisiaj witamy Was serdecznie we Wrocławiu na Hall of Games. Gry planszowe, gry komputerowe. My oczywiście skoncentrujemy się na grach planszowych. Jesteśmy na <clears throat> hali, gdzie rozłożyli się wszyscy znani wydawcy. I dzisiaj chcemy Wam pokazać kilka ciekawych tytułów, zrobić mały run-through. My jesteśmy tutaj dzisiaj rekreacyjnie, w związku z czym będzie trochę czasu na spotykanie się z ciekawymi ludźmi i pokazanie Wam bardzo fajnych tytułów, na przykład 07 zgłoś się, który ma dzisiaj premierę z wydawnictwa Phalanx, więc zapraszamy.
Witam serdecznie, z tej strony Filip. Przed chwilką właśnie jesteśmy świeżo po łyknięciu tytułu 07 zgłoś się, ale niech to was nie zwiezie. Nie łykaliśmy tutaj 07 czyste, tylko kultowy polski serial 07. Byliśmy ciekawi, bo bardzo nas interesuje czasy PRL-u, dlatego że słyszymy i słyszeliśmy wiele o nim od naszych rodziców, a jako dziecko oczywiście rodzice przymuszenie bądź nieprzymuszenie zmuszali nas oglądać wszystkie PRL-owskie seriale, więc bardzo cieszę się, że tym serialem zainteresował się nie kto jak Wielki Ozzy. Ozzy.
Czemu wielki?
Czemu wielki? Bo jesteś wyższy ode mnie. Słuchajcie, co robimy w tej grze? W tej grze wcielamy się w rolę detektywów, którzy jeżdżą po Warszawie, jakże równie i kultowym samochodem, bo Polonezem. I staramy się odgadnąć, gdzie zostało popełnione morderstwo, przez kogo to morderstwo zostało popełnione i czym charakteryzowało się to morderstwo. Czy to było morderstwo, czy to był hazard, generalnie przestępstwo. Mamy karty, którymi będziemy starali się podejść naszego gracza, który siedzi po prawej stronie, ponieważ w tej grze odgadujemy przestępstwo, które zostało skonfigurowane losowo przez gracza, który jest po mojej prawej stronie. I tak w kółko będziemy poruszali się turowo, oznaczali swoje wskazówki małymi znacznikami, większe trafienia dużymi znacznikami i w ten sposób będziemy sobie powolutku zawężać terytorium na terenie Warszawy, gdzie, kto i jak to morderstwo pokonał. Wciągnęliśmy się mocno, tak że była cisza, jak graliśmy. Cisza polegała na tym, że każdy zaglądał w swoje karty, zaglądaliśmy kto jakie wskazówki odkrył, gdzie są znaczniki. Tutaj naprawdę trzeba nie tylko pobawić się w rolę takiego detektywa, domyślania się, co może być, kto może być, ale również analizy przestrzennej tego, co tu się dzieje, ponieważ te znaczniki ograniczają nam tutaj pole, w którym możemy manewrować, więc musimy dobrze kombinować i oglądać się na to, co robią inni gracze, ponieważ inni gracze mogą nam swoimi znacznikami czy swoimi wskazówkami pomagać zawężać pole, co sprawia, że na szczęście nie jest tak, że każdy gra sobie, tylko rzeczywiście musimy Żeby odgadnąć, trafić z tym naszym przestępstwem, obserwować również innych graczy, przez co, mimo że nie jest nasza tura w tym momencie, bacznie przyglądamy się, co robi i co poczynia przeciwnik.
No tak, no i oczywiście nic nie mogło wyjść za pięknie, bo przy nagrywaniu rozmowy z Ozim oczywiście nie było nas w ogóle słychać.
Czyli generalnie to było tak, że 90% materiału, jaki mieliśmy z Hall of Games, to trafił szlag, bo wszystko, co nagraliśmy z mikrofonem, to się nadaje do wyrzucenia, bo tak, ja na początku wyszedłem w miarę głośny, a później się wszystko schrzaniło.
Oziego już w ogóle. Tylko Irek na początku.
Dlatego teraz kilka <laughs> słów spoza.
Tak.
A Ozzy, sorry, niestety nie udało nam się ani w żaden sposób podkręcić twojego głosu, żeby cokolwiek było słychać.
Tak, nie będzie ciebie.
Sorry.
Dobrze, ale w takim razie przejdźmy do tego, co chcieliśmy wam powiedzieć na Hall of Games, ponieważ już jesteśmy trochę parę dni po <laughs> Hall of Games. Znaleźliśmy w końcu czas, żeby dokończyć ten filmik.
Tak.
Dwie bardzo ważne dla nas informacje, a nawet trzy. Pierwsze, trwa dalej pre-order kolejnego wydania Dice Brewing.
Tak. Przedsprzedaż idzie dobrze. Wszystko się kręci. W zasadzie chyba się też możemy pochwalić, że jeżeli chodzi o nakład, ten dodruk, to jest już praktycznie 60% go nie mamy.
Tak.
Więc to jest dla nas jakby...
Część idzie do Stanów Zjednoczonych właśnie dzięki partnerstwie, co jest bardzo ważne, bo nawiązaliśmy partnerstwo Stunt Kite Publishing.
Tak, część idzie do... Tak. Ze Stunt Kite Publishing i to jest też tak niewielki wydawca i niewielki dystrybutor ze Stanów, ale zawsze miła informacja, że w nasze gry będą mogli pograć gracze zza oceanu i to jest takie przyjemne dla nas jako designerów tak naprawdę Dice Brewing, bo tak, bo to się pierwszy raz udało i myślę, że to jest dla nas przyjemne, tak osobiście.
Tak, pierwszy raz wychodzimy tak za... No, bardzo miło było zobaczyć swoją grę na BGG Konie.
Dokładnie.
Była tam właśnie reprezentacja Stunt Kite Publishing i na stoliku było demo, można było sobie zagrać. Więc fajnie, fajnie, że jesteśmy tam. Mam nadzieję, że to jest taki pierwszy mały kroczek dla nas.
Fajne uczucie, tak. Pierwszy mały krok dla Board and Dice i dla ufoków z Wrocławia, jeżeli chodzi o wyjście z jakąś grą poza rynek polski, więc mam nadzieję, że będzie tylko lepiej.
<laughs> Dokładnie.
Zobaczymy.
Bo mamy już nasze koszulki z nowym logiem.
Tak, nasze nowe logo, tak, nasze koszulki, to jest akurat wersja szara, niewyprasowana.
Tak.
Mamy wersję <laughs> w kilku kolorach i jak się wyprasuje, to są wyprasowane.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobra, to jakby to była przedsprzedaż, ale zachęcamy Was, bo naprawdę gadżety są fajne i myślę, że Jak się dobrze uda to zorganizować, to właśnie, bo chciałem powiedzieć o pionku, to będziemy na pionku 13 grudnia, będziemy 13 i 14, będziemy 2 dni na pionku i tam jak się uda, to będzie można odebrać pierwsze gry.
Tak, bo słuchajcie... I 14.
Na razie tego nie obiecujemy, bo to wszystko zależy od bardzo napiętych terminów produkcyjnych
Harmonogramów, bo grudzień, bo wszyscy produkują, żeby mieć przed świętami, tak, więc będzie ciężko.
gry przed świętami, dokładnie, więc my również zobaczymy, ale to jest tak, że do 15 grudnia te gry mają być u nas, więc jeśli nie na pionku część gier będzie można odebrać, to na pewno jeszcze przed świętami te gry dotrą w wasze ręce, tak?
Przed świętami do wszystkich.
Więc paczkomaty, czy Poczta Polska, czy kurierzy, wszystko pójdzie mocno w ruch, tak żebyście przed 24 grudnia, przed świętami, tak, mamy poganiacza na nierzetelnych kontrahentów, więc będziemy się starać, żeby wszystko było jak najbardziej okej.
Tutaj mamy jeszcze odnośnie tego preorderu, to myślę, że warto, bo mamy dwie opcje. Jedna opcja z matami, znowu wracają i znowu można je kupić wraz z grą, a także z Dice Towerem, dla którego udało nam się wynegocjować bardzo fajną cenę i będzie wraz z grawerem Dice Brewing właśnie na tej wieży.
Dokładnie, także tam nie będzie żadnej naklejki, to nie będzie w żaden sposób narysowane, czy naklejone, namalowane, naciapkane, to będzie po prostu wypalone laserowo w tej sklejce, czy w tym drewnianym elemencie, bo ja nie pamiętam, co to tam jest. W każdym bądź razie wygląda to ładnie. Myśmy widzieli te Dice Towery już na Essen, bo de facto partnerstwo wstępne się zawiązało na Essen i to też nas bardzo cieszy, to jest takie pokłosie też tego naszego wyjazdu.
No i warto dlatego, że jeżeli gra kosztuje standardowo 89 zł, to za 99 zł, czyli o 10 zł więcej można dostać naprawdę z Dice Towerem.
Wersję już z Dice Towerem, a sam Dice Tower kosztuje później znacznie więcej, tak?
Tak, około 30 zł.
Dokładnie tak, więc tak to wygląda.
Warto.
Zachęcamy, tak, tak, wszystkich kościanych maniaków my sobie na pewno tym razem zostawimy chociaż po jednym egzemplarzu.
Wszystkich kościanych maniaków.
Nie zrobimy tak jak w przypadku Dice Brewing, że nawet nie mamy jeden egzemplarz swój, jeden egzemplarz swój mamy.
Mamy.
Sukces.
Który będzie na pionku.
Tak, i on będzie na pionku, ale na pionku będzie nie tylko Dice Brewing, bo będą egzoplanety.
Tak, egzoplanety. Ostatnio na Hall of Games mieliśmy przyjemność porozmawiać z Tycjanem, któremu zdradziliśmy
No i oczywiście nie mogłem się obyć bez przygód, bo znowu nam się włączył mikrofon, nie wiedzieć dlaczego.
w połowie. Nagraliśmy 11 minut materiału i w połowie tego materiału znowu nam się, kurde, mikrofon. Więc słuchajcie, mamy w takim razie 2 minuty na to, żeby przekazać Wam wszystko, co chcieliśmy powiedzieć w ciągu tych 11 minut. Czyli pierwsza rzecz, Exoplanets. Pierwszy raz wychodzimy, tak jak z Dice Brewing w czerwcu wyszliśmy na pionku, tak teraz jedziemy z Exoplanets na pionek i pokażemy Wam tą wersję, która jest po takich pewnych przeróbkach, jakie uzyskaliśmy po feedbacku z Polconu.
Z Polconu plus do tego to, co nam się gdzieś tam po drodze urodziło w głowach i to, co Przemek też chciał wprowadzić, więc to się udało już zrobić i po prostu jedziemy z koksem dalej.
Tak. Ostatnio pokazaliśmy Tycjanowi, więc mu się bardzo to spodobało. Nagraliśmy materiał, gdzie można go zobaczyć właśnie na Znadplanszy.
Tak. Na znadplanszy.pl możecie posłuchać materiału.
Tak, druga rzecz.
W grę zagrał jeszcze Ozzy z żoną i też im się spodobało, więc mamy nadzieję, że Wam też się spodobało. I teraz przechodzimy dalej.
Tak.
Kolejna rzecz, zanim się coś znowu zepsuje.
Tak, kolejna rzecz to jest nasz nowy tytuł. Ci, którzy śledzą nas na Facebooku, albo na Twitterach, albo na innych mediach społecznych, mogli dowiedzieć się o tym, że planujemy wydać grę nową, grę kościaną o piratach, w tematyce piratów.
I jej autorem jest Aleksander Lauk z Niemiec. Pozdrawiamy go serdecznie, i tak pewnie tego nie obejrzy.
Dokładnie, więc co jest bardzo ciekawego w tej grze? Przede wszystkim mamy customowe kostki tam w tej grze. Tak, ale będzie to lekka, przyjemna, dynamiczna i szybka gra rodzinna i
Można trochę powiedzieć, że taka trochę rodzinna, ale też niekoniecznie. Taka może też dla...
każdy coś odnajdzie w tej grze pierwiastek pirata.
Tak, dla każdego coś dobrego, ale to raczej będzie gra po prostu szybka, tak? Szybka na zasadzie fajnego wklimacenia się, może przed jakąś bardzo mózgożerną grą w postaci euro, ale to po prostu ma być fajna gra z customowymi kostkami, które wprowadzą Was w świat piratów i dadzą możliwość trochę inteligentniejszego porolowania, czyli nie będzie pustego rzutu i nic więcej, czyli też będzie trochę, będą elementy kombinatoryki.
Tak. Tak. A co ważne, ta gra będzie miała pewną warstwę, o której wam teraz jeszcze nie powiemy, żeby wzbudzić zainteresowanie.
To będzie niespodzianka.
A to będzie nasza niespodzianka, którą zarezerwujemy sobie jeszcze na troszeczkę przyszły czas. Nie zobaczycie jej.
Zdradzimy Wam to prawdopodobnie dopiero przed samym wydaniem, albo dopiero przed jakąś tam kampanią crowdfundingową, którą będziemy pewnie robić.
Będziemy to dopieszczać, tak? Będziemy to dopieszczać cały czas.
Dokładnie.
Więc tyle. Chyba, tak.
Pionek był, egzoplanety były, piraci byli. Tym razem zamiast
Chyba o preorderze jeszcze się zmieściliśmy w tamtych 11 minutach.
możliwe, więc pewnie się nie będziemy powtarzać.
Tak.
Znaczy 11 minutach ściętych do kilku.
Do kilku, tak.
Teraz już nam wychodzi 2, 47, 8, 9, więc jest szybciej.
No, 3 minuty.
Szybciej, ale pewnie i tak się coś zdarzy nie tak z głosem i przy montażu coś się posypie.
I...
Dlatego może lepiej kończmy.
Tak.
Ufoki z Wrocławia Was pozdrawiają, BoardandDice Was pozdrawia. Ha, dlatego cześć. Hej.
Hej.